Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM. Księga.
W audycji Księga witają Państwa i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Minęliśmy tłusty czwartek.
Z rozpędu, szybkiego.
Jeszcze nie zdążymy odpocząć po tańcach.
Oblizać się po pączkach, a już popiół na głowę będą nam sypali.
Tak jest. Popiół na głowę sypiemy. To jest proste skojarzenie. Po prostu w popiół się zmienimy. Prochem jesteś, w proch się obrócisz, nasze kości zmielone przez robactwo i czas znikną gdzieś tam. No taka jest perspektywa, prawda? Tak po ludzku patrząc. To tylko tyle, czy coś jeszcze ten popiół znaczy, proszę księdza?
Popiół znaczy, że niespójność, taka niewyrażalność i taka do niczego niepotrzebny jest popiół. No, popiołem się srebra czyściło, ale w tej chwili w popiele też można kartofle piec. Ale popiół jest łatwo się nim pobrudzić, jest taki trudno zmywalny. Patrząc na świat, patrzę na rzeczy, które były kiedyś tak ważne, a teraz są nic nieważne. Przepraszam za skojarzenia, ale kiedyś dużo jeździłem pociągami. Widziałem tutaj Warszawa, Grochów, bocznice, na których stały stare pociągi. Kiedyś do takiego pociągu dostać bilet za komuny, ekspres, miejscówkę, to taki pociąg był ważny, dostać się do niego, a teraz stoi taki zardzewiały, rozwalony. Czy szroty samochodowe. Kiedyś ten samochód, rodzina witała tatę z kwiatami, jak tata z salonu wrócił. Jakiś samochód, jaki wóz, zobacz, jaki kolor. A teraz to wszystko pordzewiałe, zardzewiałe. Zresztą, proszę Państwa, patrząc na groby, no my zwłok ludzkich nie oglądamy, ale to też jest przemija postać tego świata. Gdzie są groby ludzi tych z 1600 któregoś z Warszawy, co mieszkali tutaj gdzieś na terenie Warszawy, z 1700 któregoś. My wiemy, gdzie pochowany jest tata, babcia, prababcia może i to się kończy już tam na latach 20., 1900. Nie znamy tych naszych przodków. Czy patrzę w kościele Świętej Anny na te ławki. Tylu ludzi tu przychodziło, żeby się modlić o zdanie matury, o ocalenie, o operację dla matki szczęśliwą. Nie ma tych matek, nie ma tych ludzi, nie ma tych problemów. Wszystko przeminęło w popiół się zamieniając dosłownie lub przenośni.
A my idziemy naprzód i też pewnie będziemy się w ten popiół zamieniać, ale na razie mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia, bo
Tak, jesteśmy tu przechodniami.
w popiele się wypala człowiek, tak można mówić mistycznie, a miłość zostaje, to ksiądz powiedział.
Mhm. Tak. Jedyną rzeczą, która ocaleje, Państwu to przykład dawałem, co ocaleje, jeśli się wrzuci to w słońce? Jakiś metal, jakiś pierwiastek, wszystko w słońcu się spali, oprócz ognia. Jak wrzucimy ogień w słońce, to on będzie się dalej palił już w ogniu słońca, ale będzie się palił. Jeśli chcemy być ocaleni, musimy wejść jak ogień w ogień.
No i jak w ogień dziś wchodzi prorok Izajasz, bo znajduje się przed obliczem Boga. Czytanie z księgi proroka Izajasza, rozdział 6, wersy od 1 do 2 i od 3 do 8.
W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały przed nim, każdy z nich miał po 6 skrzydeł i wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały futryny drzwi, a świątynia napełniła się dymem i powiedziałem: biada mi, jestem zgubiony. Wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach, a oczy moje oglądały króla, Pana zastępów. Wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który kleszczami wziął z ołtarza. Dotknął nim ust moich i rzekł: Oto dotknęło to twoich warg, twoja wina jest zmazana, zgładzony twój grzech. I usłyszałem głos Pana mówiącego: kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: oto ja, poślij mnie.
Wstrząsająca jest bliskość dwóch wydarzeń, dwóch zwrotów. Biada mi, jestem zgubiony oraz oto ja, poślij mnie. Co się staje pomiędzy tymi dwoma momentami?
Interwencja Pana Boga, interwencja uzdrawiająca Pana Boga, interwencja napełniająca proroka nadzieją, poczuciem godności, która pochodzi od Pana. Proszę Państwa, bardzo zgubną myślą jest takie przekonanie, które wielu z nas nosi w sobie, że to, co ja robię, to jest moje osiągnięcie. No Bóg mi pomaga, Bóg tam patrzy, ocenia to, nieraz może lekko zainterweniuje, ale generalnie to ja robię. No to jak ta mrówka ze słoniem, czy osła po moście i mrówka mówi, ale dudnimy słoniu. Zawsze mi się to przypomina. Proszę Państwa, wielu ludzi się przekonuje i tą łaskę mamy od urodzenia. I w szkole żeśmy się uczyli, grzeczni byliśmy w domu. To było oczywiście wychowanie rodziców, ale i łaska. Wielu ludzi się przekonało, jak Pan Bóg cofnął łaskę.
Z takiego czy innego powodu. I nagle coś, co było proste, staje się trudne. Coś, co było normalne, staje się nie do wykonania. I my mówimy, nie, no to tak chwilowo, od jutra biorę się za siebie. No, wio koniu, powiem sobie za tydzień. A to nic, żadne wio koniu, żadne od jutra się biorę za siebie. Po prostu jesteśmy bezradni, bezradni. Wtedy przychodzimy przed Pana Boga, jesteśmy gotowi na taką kurację uzdrawiającą, jaką zafundowano Izajaszowi z tym rozpalonym kamieniem, które dotknął jego ust. I usta zostały oczyszczone. Nieodzownie to jest aluzja, nie aluzja, skojarzenie z polskim wypowiedzeniem, ktoś ma niewyparzoną gębę. No to gębę proroka wyparzył anioł, dotknął kleszczami węgiel z ołtarza.
On był też z ludu o nieczystych wargach i tam też miał wargi nieczyste, ale z ludu był, czyli z natury był grzesznym człowiekiem.
Tak, tak. Lud grzeszny niewątpliwie przyspiesza eksperyment z utratą łaski.
Czy człowiek może oczekiwać, może nie w takiej dokładnej formie, ale znalezienia się w bliskości Boga? Bo tu jest konkretnie napisane w roku śmierci króla Ozjasza, czyli w jakimś momencie historycznym, nie w jakimś tam poza czasem.
No, w momencie historycznym miał wydarzenie ahistoryczne, które pochodziło z innego wymiaru, z Bożego wymiaru, Królestwa Bożego, Królestwa Majestatu Królewskiego. I to właśnie pokazuje, że dotyczy widzenie nie pierw proroku, pierw cię uzdrowimy, oczyścimy, przygotujemy, a potem będziesz miał widzenie. Będziesz miał widzenie po to, żeby się zmienić. Proszę zwrócić uwagę, co się stało pod Damaszkiem. Paweł widział światłość, Paweł słyszał głos Boży, a był przecież grzesznikiem i to jechał w misji grzesznej. I Bóg mu się tak objawia temu grzesznikowi. Dlatego mówi Piotr, uprzedzę tutaj dzisiaj jedno zdanie Ewangelię, odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzeszny. Oni wszyscy, ci, którzy spotykali Chrystusa, widzieli cuda Chrystusa, byli w tym w stanie jeszcze niedalekim do świętości, dalekim do takiej przyjaźni z Bogiem głębokiej, a już Bóg ich pociąga takim widzeniem.
To są wielkie słowa i wielki prorok. Czy to się może przekładać na nasze małe ludzkie historie?
No tak, może nie dokonuje się to w takim majestacie, chociaż z kim Pan Bóg rozmawia, z jakimi prostaczkami w świecie, co im pokazuje, to chciałby się powiedzieć, jeden Pan Bóg wie. Na pewno prości ludzie, pokorni ludzie, jak siostra Faustyna, doświadczyli takiego spotkania z Panem już tutaj na ziemi, że po prostu zaniemowili. Trudno im było nawet opowiadać, co widzieli, bo to wszystko było tak inne, tak cudowne, tak fantastyczne, tak niebiańskie, że słowa ludzkie nie wystarczały, żeby to opisać.
W tym piękne jest jeszcze to, że Izajasz, widząc, że jest nieczysty i o tym mówi przecież, nie usłyszał tego, nie przejmuj się, tolerujemy twoją nieczystość, tylko został oczyszczony, czyli doprowadzony do poziomu Boga.
Zgładzony, zmazana. Nie zamazana, a zmazana. Proszę Państwa, co innego jest napis na murze zamazać farbą, bo farba może wyblaknąć, napis będzie przybijał, wiele rzeczy przybija, a co innego, kiedy to zostało zmazane. Farba została zdjęta i nic już nie będzie przebijać.
I proszę zwrócić uwagę, że w jakiej prawdzie staje wtedy Izajasz, mówiąc, oto ja, poślij mnie. Już nie ma tego, a ja niegodny, ja nieczysty, ja do niczego, ja się nie nadaję. Poślij mnie, poślij mnie. On wie, że będzie teraz asekurowany przez Pana Boga, że będzie miał taką dobrą asekurację w Bogu i że będzie gotów wypełnić misję właśnie po tym zgładzeniu przez Boga grzechów. Ale rzeczywiście nikt nie martw się, no tam masz pewne słabości, to my przymkniemy oko.
Tak, tolerujemy cię.
Nie, tolerujemy, nie, my po prostu to zmazaliśmy. Zmazaliśmy.
I człowiek oczyszczony od razu bierze się do roboty.
Natychmiast, od razu, rzeczywiście.
No to do roboty natychmiast też wziął się święty Paweł, którego fragment listu za chwilę będziemy czytać.
Księga.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Rozdział 15, wersy od 1 do 11.
Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. Chyba, żebyście uwierzyli na próżno. Przekazałem wam na początku to, co przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12, później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom w końcu, już po wszystkich. Ukazał się także i mnie, jako poronionemu płodowi. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży, lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem. A dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tak więc, czy to ja, czy inni, tak nauczamy i tak wyście uwierzyli.
Święty Paweł, jego historia, to jest historia paradoksu, a on jest człowiekiem paradoksem. I jak się czyta to, że on jest najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, a potem czytamy za chwilę, że pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Pycha czy pokora? Co to jest? A może obydwie naraz? A może świętość tak ma wyglądać,
Pokora. On mówi prawdę. Pokora to nie jest poniżanie siebie. Pokora to jest powiedzenie, jeśli jestem mistrzem świata w bobslejach, to jestem mistrzem świata w bobslejach.
a nie w szachach?
A nie w szachach i tam bym dostał łupnia. Z oceną człowieka jest bardzo, bardzo trudna sprawa, bo tylko Bóg ma wgląd w nasze serce głęboko. My słusznie nieraz rano wstajemy i mówimy, jestem wielki. No idę dzisiaj do pracy, mam przygotowany projekt, tam prezentację jakąś świetnie. Projekt został przyjęty z aplauzem, ale jedna koleżanka powiedziała, wiesz, popisujesz się i to są stare chwyty. I popsuła mi całą prezentację. Więc jestem wielki, jestem mały. Człowiek jest zdolny do rzeczy wielkich, heroicznych, człowiek jest zdolny do podłości nieprawdopodobnej. I chociaż na dnie jest jedno coś, co jest ważniejsze dla nas. I według tego będzie nas Bóg sądził. Według dna serca. Ale rzeczywiście <laughs> miotały nim bardzo sprzeczne uczucia, emocje. No i tak nam się też wydaje, że nieraz coś zrobię, to jestem wielki, wspaniały i wystarczy jedna krytyka, jedna porażka i już chcemy zmieniać pracę, wyprowadzać się z osiedla. Paradoks polega na tym, że jeszcze te nasze sukcesy są wszystkie oparte też na Panu Bogu. I na łasce. To co mówię, człowiek się nie przekona, co to znaczy łaska, <laughs> kiedyś nie straci. I wtedy widać, że to przez te lata, które ja uważałem za swoje arcydzieło, to działał Pan Bóg.
Święty Paweł jest uznawany jako apostoła, ba, jako jeden z filarów Kościoła, bo dwa te filary były, Piotr i Paweł, to wszyscy wiemy. Natomiast Paweł Jezusa przecież historycznie wprost nie widział. Owszem, widział, ale jakby nie historycznie, jakby nie wprost.
Bardzo jest ciekawa sprawa, może tutaj wejdę trochę w słowo, że kiedy Paweł przybył do Jerozolimy, żeby spotkać się z apostołami, nie ma ani słowa, że pobiegł na górę, do ogrodu oliwnego, że tutaj Jezus siedział, że tutaj dotykał. Dla niego Jezus nie jest wspomnieniem z ogrodu oliwnego. Dla niego Jezus jest żywym Chrystusem, którego ciało spożywał, którego Eucharystii uczestniczył w łamaniu chleba. Ten, który żył w jego duszy, w jego wnętrzu i żył w innych ludziach. Także nie ma tutaj żadnej tęsknoty za Chrystusem historycznym, bo jest Chrystus mistyczny, który w nim żyje. To jest bardzo ciekawe, że on się tym w ogóle nie zainteresował. To nie była pielgrzymka do Ziemi Świętej. To było spotkanie z żywym Kościołem Jezusa Chrystusa. Paweł dzisiaj mówi, czy to ja, czy inni głosimy Ewangelię Chrystusa. Było to obojętne. Jeśli ktoś nawet na złość głosił Ewangelię Chrystusa, to on się też cieszył, że to Królestwo Bożemu taka złość przysparza sukcesu jakiegoś.
Czy to jest dla nas nauka i my też możemy tak głosić Chrystusa jak święty Paweł?
To znaczy jak?
Nie udając się do miejsc świętych, żeby Boga szukać, bo już Go poznaliśmy.
Nie, to znaczy święty Paweł był mistykiem, no, nam to pomaga. On był w Jerozolimie parę dni, mieli tam ważne sprawy do załatwienia, ważne sprawy do omówienia. Gdyby mieszkał tam przez rok, na pewno by poszedł zobaczyć te miejsca, bo to żaden grzech. Wręcz przeciwnie. My natomiast potrzebujemy jeszcze mleka ciągle i te miejsca święte są dla nas tak ważne, ale zresztą to w tradycji Kościoła pielgrzymuje się do miejsc świętych, więc cóż dopiero o tych najświętszych mówić.
Święty Paweł nie głosi siebie, on czasem o sobie mówi w kontekście wiary, ale głosi Chrystusa. Tutaj jest pełen kerygmat. Czy to jest sposób na głoszenie swojej wiary wobec bliskich na przykład? To jest trudny kontakt czasem, ja o tym mówię nie bez powodu. Kiedy dzieci przestają chodzić do kościoła, tutaj mama mówi kerygmat jak święty Paweł. Ma to jakiś wpływ na naszych bliskich?
Proszę zwrócić uwagę, że bardzo często się w Piśmie Świętym powtarzają te same słowa właśnie, że umarł, że zmartwychwstał. Paweł jakby taki skrót robi całej katechezy tej paschalnej. Bo oni chcieli, żeby to nie tylko żebyśmy my wiedzieli, bo ktoś może powiedzieć, już czytałem, no już wiem. Chodzi o to, żeby te słowa spadały jak krople w skałę naszego serca i ją rzeźbiły. Kropla może sobie ze skałą poradzić, tylko musi 1000, 100 tysięcy razy uderzyć, milion razy uderzyć. My też przychodzimy do kościoła i ciągle mówimy te same teksty. Nie po to, żeby je rozumieć, tylko żeby je pamiętać i żeby nimi żyć, żeby mieć je w sferze odruchu. Tak jak człowiek ma w sferze odruchu słowa, które krzyknie, gdy się sparzy, gdy ktoś go ciężko obrazi czy napadnie. Chodzi o to, żebyśmy pamiętali te słowa, nie rozumieli, ale pamiętali, żebyśmy w godzinie śmierci wyszeptali fragment modlitwy w godzinę śmierci naszej, też módl się za nami, Maryjo. Dlatego ciągle powrót do tego samego, ciągle powrót do tego samego. Żeby te słowa stały się naszym życiem więcej niż tylko jakąś wiedzą, ale światłem na drodze wiodącej do nieba.
W tej Ewangelii jest taki epizod, który może jest mało znany. Pan Jezus zmartwychwstał, potem spotkał uczniów w drodze do Emaus, potem ukazał się w wieczerniku, a potem było w niebo wstąpienie i pozostawił apostołów. A tu jest jeszcze napisane, święty Paweł o tym pisze, że zjawił się więcej niż 500 braciom.
To jest bardzo ciekawe i bardzo ciekawsze jest, że dopiero potem pokazał się Jakubowi.
Równocześnie.
<laughs> Proszę zwrócić uwagę, że ci apostołowie chodzili za Jezusem tak wiernie, a on się pokazał 500, a Jakubowi się nie pokazał. Z niewiadomych powodów. A później po wszystkim, w końcu, już po wszystkim ukazał się także i mnie. A więc apostołowie też dostali świętego Pawła jako apostoła kolejnego, tak z boku, tak poza kolejką. Pan Bóg ciągle ich ćwiczy w tym, żeby się w głowie nie pomieszało. Żeby im nie zaszumiało w głowie od tych zaszczytów, które ich spotykają w Królestwie Niebieskim.
Za chwilę przejdziemy do Ewangelii.
Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 5, wersy od 1 do 11.
Zdarzyło się raz, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, że zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu, rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, przez całą noc pracowaliśmy i niceśmy nie ułowili. Lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na wspólników w drugiej łodzi, żeby ich przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem, i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim.
No tak, znowu pytania mamy do Ewangelii, pytania do Pisma Świętego. Zostawili wszystko i poszli za nim. Tylko że za parę lat, 2 lata, 3 lata, okaże się, że Piotr znowu łowi ryby z apostołami. Kurczę, skąd tą łódkę wytrzasnęli? Gdzieś w leasing oddali, gdzieś na parkowanie do jakiegoś doku wstawili, ale łódka czekała. Jakby się nie powiodło, koledzy w seminarium, jak byłem, żartowali, jak mnie nie dopuszczą do święceń, to ojciec jeździ moim samochodem, przerzucę się na taryfę. Ale nie, to były żarty. Natomiast rzeczywiście zostawili, ale jak my zostawiamy za Chrystus, idąc za Chrystusem, zostawiamy wszystko, ale tak i nieraz jakiś skarb gdzieś tam chcemy przemycić. Na wszelki wypadek, na wszelki wypadek.
To jest dla mnie zawsze zaskakujące. No i znowu tutaj mamy Jezusa, który stągwie były napełnione aż po brzegi w Kanie Galilejskiej, a tutaj zanurzały się aż po brzegi łodzie wiozące te jeden połów w dwóch częściach, na dwie łodzie rozłożone. Znowu Jezus idzie chciał się przyjść na maksa, daje po bandzie, że dużo, obficie. Mogli przywieźć zwykły połów ryb i też byłaby sensacja, że coś im się udało, ale nie, to Jezus musi zrobić to naprawdę z wielkim wystrzałem, że oni płynęli ledwo, ledwo, bojąc się, że jeszcze utoną z tymi rybkami. I proszę Państwa, trzecia uwaga, żeby zrozumieć głębię tego wydarzenia, pamiętajmy, że Żydzi nie lubili morskich spraw w ogóle. Oni nie mieli floty, oni nie byli wojownikami na morzach. Oni zdecydowanie bardziej lepiej czuli się na lądzie, pustynia nawet, owieczki paśli i bydło. A wszystkie te stwory wodne to dla nich było piekło, to dla nich był symbol piekła. I dlatego łowić ryby to znaczyło te ryby ratować, ratować te ryby. W sensie w symbolu ratowania ludzi. Wyciągnąć człowieka z piekła to jakby wyciągnąć człowieka z jeziora. Pamiętam ktoś kiedyś takie porównanie, że Pan Bóg chce nas wyjąć z tej śmiercionośnej rzeki czy jeziora i sięga ręką, a my się zachowujemy jak ryba w akwarium, która zwiewa przed Panem Bogiem, gdzie się tylko da. Rybka biedna, jak jest osaczana przez tego, który się opiekuje akwarium, no szału dostaje, bo myśli, że koniec nadszedł, a ktoś chce nas złapać, wyciągnąć z akwarium i wrzucić do oceanu. To jest właśnie to, że Chrystus chce nas wyjąć z akwarium naszych grzechów i wrzucić do oceanu. Takie można porównanie dać, jeśli chodzi o proporcje między niebem a ziemią. Warto jeszcze zauważyć na symbol sieci. Oni jakie mieli kryterium tkania sieci, szycia sieci? No, że szyli sieć taką, jaka największa mogła się im przydarzyć w sensie połowu, no, na maksa tam. Widzieli połowy już niejedne w życiu i wiedzieli, jaki to połów może być największy. I tak sieć do tych granic szyli. A tu przyszedł Chrystus i sieci się zaczynają rwać. Oni spotykają się z czymś, co rozrywa ich dotychczasowe pojęcia, rozrywa ich dotychczasowe patrzenie na świat, co zmienia ich w ogóle światopogląd. Proszę zwrócić uwagę, zatrzymali się zdumieni, zdumieni. Zdumienie to jest taka sytuacja, kiedy człowiekowi rozum odmawia analizy sytuacji. Jestem zdumiony. Jak to możliwe, że coś się takiego dzieje? Jestem zdumiony, jak to możliwe, że coś takiego się dzieje. No i Pan Bóg każdemu z nas chce te sieci porwać. My mamy jakieś takie sieci, że jak Bóg mi pomoże, to dostanę cukierki, jak Bóg mi pomoże, to dostanę dobrą pracę, jak Bóg mi pomoże, to mi da 1000 złotych. A Pan Bóg mówi, co? 1000 złotych chcesz tylko? I jak daje nam takie skarby, że to wszystko rozrywają się nasze oczekiwania, garnuszki, z którymi stoimy do Pana Boga po dobre jedzenie, okazują się za małe na to, co Pan Bóg dla nas przygotował.
Czemu Piotr tak reaguje i mówi o swoim grzechu? Przecież mógłby powiedzieć: mistrzu, to ty, znalazłem cię, idę za tobą. A on mówi: odejdź, jestem człowiek grzeszny.
Szymon wątpił. To jest w tych wszystkich scenach związanych z jego powołaniem. Dlatego uważał się za grzesznego, że Chrystusowi nie ufał.
Może nawet gdzieś, ja wiem, to już, czy moja fantazja za daleko nie wypływa, może nawet chciał, żeby ten połów się nie udał i by wrócił i powiedział, no i co, proroku, no i co, proroku, gdzie te ryby? A on też był zdumiony i zaskoczony takim obrotem sprawy. Proszę Państwa, odwołam się tutaj do filmu Zeffirellego. Kapitalna scena powołania Piotra. Piotr na początku wraca z tego połowu, krzyczy, jego znajomi mówią, Panie Jezu, to jest ten Piotr, taki gwałtownik. Jezus na niego patrzy tak z daleka i już ma tak ciepło tak w oczach Jezus, widać, że pokochał tego Piotra od razu. Piotr się mądrzy, klnie, a Jezus mówi, wypłyń. I on tak się patrzy temu Jezusowi w oczy i coś zaczyna iskrzyć. No a potem to już była właśnie upadek do kolan. Ale kapitalna scena nawrócenia Piotra w filmie Zeffirellego, to łatwo znaleźć. On jest na YouTubie, całkiem legalny, więc można sobie oglądać, powtarzając parę razy to ujęcie, bo świetnie to aktorzy rozegrali.
Może to ten sam dystans, którym Piotr tutaj się wykazał, potem spowodował, że zaparł się go w Ogrójcu.
No Piotr był powoływany dwa razy, bo jak Jezus przyszedł teraz, ta scena, co czytaliśmy z Łukasza, 5 rozdział, to już nie pierwszy raz oni się spotykają. Oni się spotkali u teściowej Piotra, był w domu i coś tam ten początek był taki, że tak się kończy ten preludium, początek powołania, że pada do nóg i mówi, jestem grzeszny. A Piotr mówi, a Jezus mu zapowiada, ludzi będziesz łowił, będziesz wyciągał ludzi z otchłani piekła siecią Słowa Bożego i sakramentów. Będziesz moim pasterzem, będziesz no ryb się nie pasie, ale hoduje się, ale się je wyciąga w znaczeniu naszym ludzkiej duchowości, wyciąga ku słońcu, ku brzegowi, który jest zbawieniem dla każdego, kto tonie.
A kiedy, proszę księdza, Piotr został oczyszczony? Bo to chyba jest los każdego proroka, tak mi się wydaje. Święty Paweł, kiedy spadł z tego konia, czy tam jakoś tam upadł powalony, stracił wzrok i wtedy tego doznał. Izajasz, to było tam napisane, oczyszczony podczas wizji, a święty Piotr? Jakiś katarzis?
Święty Piotr się nawraca, już moment taki mocny jest, kiedy na dziedzińcu świątyni płacze, gorzko zapłakał, gorzko, proszę Państwa. Można płakać sobie słodko, tak na filmie miłosnym, tak sobie na jakimś innym, słuchając jakiejś wzruszającej muzyki, można sobie pochlipać trochę, ale tak jak gorzki płacz, który dotyka błota serca grzesznego, no to wtedy jemu się trafi. Płakał do dna. A potem ta rozmowa z Chrystusem przy śniadaniu, to już było dopełnienie. Idź, paś owce moje, ja cię tylko miłuję, ale nie kocham. To jeszcze, czy odwrotnie, czy ja cię kocham, ale jeszcze nie miłuję, to nie jest jeszcze miłość. Ale już Piotrze, idź głosić Ewangelię, to on już wtedy jest Bożym człowiekiem. Proszę Państwa, oni wszyscy tak geograficznie, tak przestrzennie wędrowali za Jezusem. Jezus pierwszy, oni za Jezusem. Ale w duchach, w sercach swoich oni to mieli ustawione zupełnie odwrotnie. To Jezus miał iść za ich myślami. Chcieli być ministrami, chcieli być prezesami Rady Ministrów, chcieli być prezydentami, chcieli władać, chcieli mieć znaczenie. A Jezus był im potrzebny do tego, żeby to osiągnąć. Natomiast Ostatecznie można powiedzieć, że oni się nawracają w dzień zesłania Ducha Świętego. Wtedy rozumieją, że to nie oni, Jezus ma iść za nimi. Oni mają iść za Jezusem. Nie On żyje dla nich. Oni żyją dla Niego.
Czyli może być tak, że chodzimy z Jezusem przez lata, słuchamy Ewangelii i przez lata jesteśmy według własnego osądu ludźmi bożymi, wyznającymi wiarę, ale jeszcze nie ma w nas przemiany.
Ależ oczywiście. Tak, tak. Uprawiamy swój biznes. To jest możliwe w małżeństwie, w życiu świeckim, no w kapłaństwie to nieprawdopodobnie jest to możliwe. Dla kogo ja to głoszę, dla kogo ja to wszystko robię.
I to nam się wpisuje w tą gorycz i w ten popiół Wielkiego Postu, kiedy Piotr został przemieniony właśnie wtedy, kiedy zdradził i kiedy dostrzegł, co zrobił.
Tragiczna postać, ale wspaniała postać i piękna postać. A przypieczętował to wszystko męczeńską śmiercią.
I z tą myślą trochę wielkopostną dziękujemy Państwu za uwagę, a do usłyszenia mówią i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Księga.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.